Co jest kluczowe w dobrostanie psychicznym? Przede wszystkim świadomość, czym on jest, a po drugie praca nad poczuciem własnej wartości. To jest fundament dobrostanu psychicznego.
Potrzebujemy well-beingu po to, żeby mieć wyższą produktywność, żeby mieć lepszą lojalność klientów, żeby mieć niższe koszty związane z chorobowym. Ale myślę też, że po prostu warto robić, ponieważ jest to bardzo wysoka wartość. Ludzie.
Myślę sobie, że trzeba dostosować działania dobrostanowe do kontekstu i do organizacji. Nie popełniajmy takich błędów jak owocowe wtorki w organizacjach, które kompletnie nie mają tak rozbudowanej kultury organizacyjnej.
Ja w konferencji GFKM biorę już drugi raz udział i za każdym razem wychodzę z takim przekonaniem, że największą wartością, jaką stąd wynoszę, to możliwość spojrzenia szeroko na dany temat.
Największą inspiracją po dzisiejszej konferencji jest dla mnie zastanowienie się nad tym, czy ja jestem obecnie w dobrostanie. Z pewnością sięgnę do pozycji książkowych, które były polecane i jak zwykle nie zawiodłam się na konferencji GFKM.